La, la, la. No, gadaj.
Bronisław Komorowski na briefingu po zakończeniu posiedzenia o dymisji nie wspomniał ani słowa.
Gadaj, nie patrz się w kamerkę, no gadaj.
Zrobiła to za niego kilka minut później szefowa biura prasowego prezydenta Joanna Trzaska-Wieczorek.
Gadaj, gadaj. La.
Pan premier Donald Tusk złożył dymisję na ręce pana prezydenta.
Uśmiechnij się.
Bronisław Komorowski dymisję ma przyjąć w czwartek o godzinie 14 i od tego momentu konstytucja dokładnie określa kolejne kroki postępowania.
Uśmiechnij się. Uśmiechnij się. Ojej, ojej, ojeju.
Prezydent będzie miał 2 tygodnie na powołanie nowego rządu.
Jaka jesteś śliczna.
2 tygodnie upłyną 25 września.
Uśmiechaj się, uśmiechaj się.
Problem jednak w tym, że 22 po południu udaje się do Stanów Zjednoczonych, gdzie weźmie udział w sesji Zgromadzenia Ogólnego ONZ.
Tak. No, bo jak ty kamerki nie widzisz, to tak się ślicznie uśmiechasz.
Ostatnim praktycznie możliwym terminem powołania rządu Ewy Kopacz może być zatem poniedziałek za półtora tygodnia przed południem.
No. Śmiej się, śmiej.
Sylwia Białek, Polskie Radio.
Dziś Bronisław Komorowski sprawami krajowymi zająć się nie może.
No, uśmiechnij się jeszcze do mamy.
Jest bowiem w Berlinie.
Za 2 godziny polski prezydent wygłosi w Bundestagu przemówienie z okazji 75.
No, tyle?
rocznicy wybuchu II wojny światowej.
Myszko, Liluś, Lila, Lili, ej, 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 Puszku, Puszku.
Bronisław Komorowski jest pierwszym prezydentem naszego kraju, który ma wystąpić w niemieckim parlamencie. Wcześniej w Bundestagu przemawiali polscy ministrowie spraw zagranicznych Bronisław Geremek i Władysław Bartoszewski. Przemówienie Bronisława Komorowskiego będzie się koncentrowało wokół polsko-niemieckich relacji.
No, jeszcze jeden uśmiech.
Będzie mowa też o stosunkach Unia Europejska-Stany Zjednoczone. W Bundestagu padną także słowa dotyczące bezpieczeństwa naszego kontynentu w kontekście rosyjskiej agresji na Ukrainę.
Jeszcze jeden uśmiech. Myszko.
Z Berlina Małgorzata Naukowicz, Polskie Radio.
Szkodliwe.